Cześć wszystkim, pewnie kojarzycie tutaj tą miejscówę. Dziś jestem u Dawida Godzika. Prosiłem się, żeby mnie nauczył po osiemnastu latach jazdy backflipa. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że trochę się uda, bo ten trik mnie męczy już tyle lat. A chętnie się nauczę przy kimś, kto to potrafi chyba dobrze robić, nie?
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Trzydziestolatek uczy się backflipa.
No nie, plecy bolą, to się czuję jak dziad.
E, powiedział to dwudziestosześciolatek.
Ale wiesz, piętnaście lat na rowerze to tak jak... To tak jak czterdzieści lat zwykłego życia.
No w sumie tak. W sumie tak, patrząc na to, co, co jeżdżone skakane przez ciebie było, to...
Dobra.
A robiłeś na tym beko? <laughs> Ja mam robić na tym beko? <laughs> To już wolę chyba w gąbki.
Robiłem, ale na lepszej trampolinie.
A, no bo tu...
Ciężko.
Powiedział ciężko i zrobił.
Tak będziesz dzisiaj robił.
No właśnie wiem, ale...
Zrób jeszcze raz. Mało do tyłu patrzysz.
No, właśnie ja mam ten problem, że no jak świnia niebo nie widzę, nie to, że tylko się blokuje. Mówisz za mało do tyłu.
Już bardziej odchylić głowę.
Nie masz jakiejś kierownicy może? Mhm.
No jest, tu, jest, tu leży na półce po prawej.
No co tam?
No ciekawe.
No, w sumie.
Są problemy. Nie, no lepiej niż...
Elegancko.
W sobotę mogę przyjść, no.
Powiem ci...
Wiesz co, mogę chcieć, bo mi pasuje to sobota, bo i tak mamy w sobotę w sumie.
Na spokojnie.
Myślałem, że gdzieś pojedziemy z Olą. No ale Ola.
No śmiesznie.
Śmiesznie, nie? Z kierownicą. A próbowałeś kiedyś tak? No to widzisz. Możecie się zapisywać do pana Dawida na szkolenie backflipowe. Ja miałem rabat, tam mniej zapłaciłem, ale myślę, że będzie jakiś kod zniżkowy.
Dobre, dobre.
Dobra, nie? Kierownica tak? Chyba lepiej niż na trambajku. Rozgrzejemy się jeszcze tutaj na pateczkach, muldach. Pogoda dzisiaj mistrzostwo. Tabletop. Uh. Jest jakiś patent?
Kurde.
Ale może zostać.
Tak?
No i dobra, to się dodam jakiś.
Coś sobie podsypię.
No można. Pan jeszcze jedzie.
Nieźle, że tak ten. Teraz w tym czasie.
No. Mm, no ja bym powiedział, że pierwsza rada to jest yy, spadnięcie na plecy, trzymając rower, no.
Na plecy. Ale głowę jakoś już mniej więcej targać do tyłu, czy
Lekki mógłbyś taki ruch zrobić, no, żeby za dużo się nie przekręcić.
taki?
Yy, jakieś pomysły, Michał?
Pipa?
Jak to się robi?
Pipa? Nie wiem, ja chyba zaczynałem, jak, jak się uczyłem, to zaczynałem tak, że leciałem i lądowałem jakoś tak na plecy, no.
Na plecy, nie? No, no, no. No, cały sęk polega na tym, żeby pociągnąć kierę. Jak wychodzi, wiesz, przednie koło z profilu.
Mhm.
Chyba głowę też. Chyba.
Ciągniesz, kulisz nogi.
I trzymasz.
Tyle, no. Potem, potem już wyczaisz, jak to, o co tam chodzi.
<laughs> Dobrze.
Trzy głowy pamiętałem wtedy chyba.
Dobra, no to walę na plecy, biedronkę.
Zrób coś, to ci, wiesz, powiemy coś lat, to dobrze.
Dobrze.
Wiesz co, na pewno za późno zrobiłeś ruch na wybiciu.
Aha, za późno.
Tak. Może troszkę niżej na nogach jechać już, e, przed wybiciem. No i trochę szybciej, szybciej zaczynam. Wow! Teraz coś się stało. Wcięło, coś wcięło. Dupę ci wcięło? O nie.
Nie wiem, na coś się patrzeć, na daszek na przykład, czy...
Tutaj lądowanie.
Dobra.
Widzisz, nic się nie dzieje.
No ale backflip też się nie robi. O Jezus, ile mam gąbki w oczach.
To wiesz, przez to, że jak puszczasz
Mhm, to traci rotację.
w takiej pozycji, nie?
No.
Jak jesteś mega długi, to tracisz rotację.
A głowa jak?
No spoko jest, patrzy do góry.
Patrzy do góry.
A.
Dobra. Ja nie wiem, czemu tak mnie ten trik stresuje, no. O! Czyli co źle zrobiłem?
No wiesz co, musisz się tylko jeszcze skulić i będzie spoko.
Tak? No teraz tak próbowałem go złapać kolanami.
No dobrze, dobrze.
Dobry pomysł?
No, trzy czwarte było, także spoko.
Mareczku! Mareczku! A, kurde!
Przed siebie.
Bardziej nie patrzeć tak gdzieś, bo właśnie teraz...
Tak, bo ty pada, tak padasz.
Tak, bo teraz czuję, że patrzę tak, że nie mam tej głowy.
A masz, a masz padać tak. Właśnie patrzeć, patrzeć tu, nie?
Dobrze.
Jest! Ładnie.
Ale bliżej niż dalej.
No, mega.
Tylko jeszcze mam takiego stracha trzymać to. Jest! <laughs> Jest! Udało się! <laughs> Po ile? piętnaście lat? Prób? O Boże! O, i to wszystko dzięki Dawidowi, no proszę Państwa.
Pyk! Ale mega.
Jest! Udało się! <laughs> Po ile?
Nie.
piętnaście lat? Prób? O Boże!
Mega.
O, i to wszystko dzięki Dawidowi, no proszę Państwa. O, o.
Uuu.
Trochę gąbek, kilka materacy z łóżka i można robić.
Ja pier- Uuu. Nie wierzę, ja jeszcze nie dowierzam. No to jest po prostu koszmar, który mi się śnił co jakiś czas.
Trochę gąbek, kilka materacy z łóżka i można robić.
Ja Uuu.
Elegancko.
Nie wierzę, ja jeszcze nie dowierzam. No to jest po prostu koszmar, który mi się śnił co jakiś czas. What? Misja z backflipem się udała. Dawid mi bardzo fajnie pomógł, poradził. Udało się to zrobić w gąbki. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy próbować na jakimś rezi albo step-upie piaszczystym. I uda się zrobić to na twardo, bo ten trik po prostu mnie męczył piętnaście lat. Jakoś no naprawdę nie umiałem się przełamać do niego. No było ciężko, ale udało się dzisiaj. Jestem mega dumny i zadowolony. Bo trochę już jestem też wiekowy. I udało się to ogarnąć, więc zapraszam Was do oglądania. No i tyle, do następnego, cześć.